14. Dany jest ciąg określony wzorem AN równa się 7 do n przez 21. Dla każdej liczby naturalnej n większej bądź równej 1. I zadanie 4.1. 50. wyrazem ciągu AN jest. Czyli tak, mam ciąg AN, który wygląda tak 7n przez 21. Tu chcą, żebym obliczyła 50. wyraz, czyli A50 równa się 7 do potęgi 50 przez 21. Co tu miało miejsce? 50 wskoczyło na miejsce n, czyli tam, gdzie było n, to pojawiło się 50. Ok? W ten sposób obliczamy konkretne wyrazy ciągu. I to się równa. Tutaj zwróć uwagę, wszystko się podzieliło przez 7, czyli na dole jest 3 razy 7. I teraz na górze. Co to znaczy, że jest 7 do potęgi 50? To znaczy, że mam 57 tutaj. Czyli mogę sobie zrobić 7 razy 7 do 49. Dlaczego? Bo 7, tutaj jest 7 do pierwszej. I tak, 1 plus 49 daje mi 50. Korzystam po prostu z działań na potęgach. I to się równa. To z tym mi się skróciło i zostało 7 do potęgi 49 przez 3. I co dalej? Dalej kolejne zadanie. Czyli mamy ocenić, czy zdania są prawdziwe, czy fałszywe. I tak, ciąg AN jest geometryczny. Skąd ja wiem, że ciąg jest geometryczny albo arytmetyczny? Arytmetyczny, jeśli różnica jest stała, a geometryczny i jeśli podzielę jeden wyraz przez drugi, otrzymam stałą liczbę. O co chodzi? Czyli ten moje Q to się równa AN plus 1 przez AN. Więc tak, AN mamy, a AN plus 1 równa się 7 do n plus 1 przez 21. Czyli to się równa. Oj, czekajcie, bo to będzie ogromny ułamek. Moje Q to jest iloraz. I ten iloraz to jest ta liczba, którą domnażam, by powstał nowy wyraz ciągu geometrycznego. Podlinkuję film, gdzie to po prostu rozkładam na takie malutkie części, pokazuję, jak to działa, ok? Bo tutaj by ten film bardzo długo trwał. No ale dobra, lećmy. Q to się równa. Ogromny ułamek.
I na górze mamy 7n plus 1 przez 21, na dole 7n przez 21. Kreska ułamkowa oznacza dzielenie, czyli mam 7n plus 1 przez 21 podzielić przez 7n 21. W dzieleniu ułamków co robię? No obracam to, no nie? I zamieniam na mnożenie. Czyli mam tak 21 razy 21 przez 7 do n tej. To się skraca. Tutaj to rozbijam z działań na potęgach. To się skróciło i zostało mi na końcu 7. Czyli tak, to zdanie jest prawdziwe. Teraz tutaj sobie zrobię miejsce na to zadanie. Suma trzech początkowych wyrazów tego ciągu jest równa 20. No to znów sprawdźmy. Trzech początkowych, czyli A1 plus A2 plus A3. Czy to się równa 20? I tak, A1 to się równa 7 do potęgi pierwszej przez 21. Czyli 7 przez 21 plus A2 to się równa 7 do drugiej przez 21, czyli mamy 49 przez 21. I na końcu mamy A3, czyli 7 do trzeciej przez 21. To się równa, to było chyba 343, jak mnie pamięć nie myli, ale czekajcie, sprawdzę. 7 razy 49, tak, nie myli mnie pamięć. 343 przez 21. Czyli 343 przez 21. I tak, każdą z tych liczb możesz poskracać przez 7, czyli wtedy będziesz mieć 1 trzecią plus 7 trzecich plus 49 trzecich. Możesz to poskracać, też jest ok. I tak zrobimy na dwa sposoby. I tu mamy 7 plus 49 plus 343 to jest 399 przez 21. Otrzymujemy 19. No i teraz tutaj mamy 57 przez 3, to otrzymujemy 19. 19 to nie jest 20, więc to zdanie jest fałszywe. Jak masz jakiekolwiek pytania, pytaj. Ja tutaj oczywiście zostawiam do uzupełnienia tematu linki, łącznie z kursem maturalnym, który jest darmowy. Możesz sobie tam wejść i się rozgościć. Tam jest bardzo dużo zadań, robię je sobie powolutku, łącznie z tym, tak jak tutaj tłumaczę, że można, nie trzeba. Wszystko zależy od Ciebie, jak Ty lubisz liczyć i jak chcesz liczyć. No i dobra, to już wszystko na ten moment i zapraszam do kolejnego zadania.